Zatrzymaj się. Czy czułeś się kiedyś zagubiony, nie wiedząc, dlaczego się urodziłeś? Ból braku celu jest jedną z największych udręk, jakie może odczuwać człowiek. Żyjesz bez celu, nie wiedząc, dokąd iść ani co robić. Biblia uczy nas, że twoje życie nie jest przypadkiem, ale boskim planem. Bóg stworzył cię z konkretnym celem, a twoje życie będzie miało sens tylko wtedy, gdy go znajdziesz. Ból tutaj to ból poszukiwania, serca, które czuje się puste i niekompletne. Wróg sprawia, że wierzysz, iż twój cel dotyczy ciebie, twojego sukcesu, twoich pieniędzy. Ale prawda jest taka, że twój cel dotyczy Królestwa Bożego. Twoje życie jest zablokowane, ponieważ nie znasz prawdy o jedynym kluczu, który może doprowadzić cię do życia w pełni. Jeśli jesteś gotowy, aby znaleźć swój cel, skomentuj teraz. Teren, mój cel jest Bóg. Biblia jest jasna. Kluczem do odblokowania twojego celu jest intymna relacja z Bogiem. Modlitwa w tym kontekście to nie tylko prośba, ale poszukiwanie. Jest to wołanie, które prowadzi cię do miejsca głębokiej intymności z Bogiem, gdzie On ujawnia ci swój plan. Cel nie jest czymś, co znajdujesz, ale czymś, co odkrywasz w Bogu. Twoje życie będzie miało sens tylko wtedy, gdy oddasz się Jemu i będziesz żył w posłuszeństwie Jego Słowu. Twój cel jest twoim największym błogosławieństwem. Zostań ze mną i poczuj moc tej modlitwy, która prowadzi cię do miejsca głębokiej intymności z Bogiem, gdzie On ujawnia ci swój plan. Jeśli ten materiał dał ci nadzieję, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek i udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje nadziei, aby znaleźć swój cel.